Siema, ja jestem Grzesiu. Dzisiaj mam kamerkę, co nie? Tak dosłownie. Mam kamerkę i nie będę pokazywał twarzy, dopóki nie będę miał, nie wiem, 100 subskrypcji, co nie? Ja mam maskę, LEDy są tam gdzieś. O, nie, jest o tu, no. Dajcie znać, jak mnie słychać, ciężko się w tym oddycha, więc no. Ja ogólnie muszę zobaczyć, na czym mi wyjdzie ten. Dobra, to w nagranie pójdzie. Dobra, to git. My dzisiaj gramy w Minecrafcika i jakby co, to to nie jest stara wersja, tylko po prostu mam taki kozacki tekst, bo koniec wszystko normalne, co nie? Koniec na 1.16. Więc no. Nie wiem, jak będzie. Dobra, dzisiaj będziemy kontynuować świat na 1.3. Tylko to jest na 1, to zrobię kopię najwyżej. I będzie git. Dobra. Ale kurde, przepraszam, że tak dawno nie nagrywałem, ale to nam pewnie wkurza. Nie macie. Dobra. Co jest? Przecież ten świat włączyłem. Po prostu dawno nie nagrywałem i po prostu przepraszam, naprawdę. Ja nie miałem kiedy, po prostu byłem zajęty. Tak mnie tutaj nie ogląda. Planuję zrobić live'a, co nie? Nawet nie wiem, jak się wody napić. Po prostu głupią maskę. Dzisiaj kupiłem trochę zdzierstwo, 40 zł, macie, nie? I tutaj jest takie coś i ona ma, o. Ogólnie ten tekstur pack zmienia, że mam oczywiście ten level expa większy. Muszę ustawienia poszperać, bo mam maksimum. No to muszę wyłączyć, najwyżej na minimum to może być. Muszę zobaczyć w trójkę. I słabiutko te FPS-y.
Zmniejszę jest te render distance na 8 chunków. Wyłączę gładkie oświetlenie i tyle. Więcej tutaj naprawić nie mogę. Ogólnie skina innego zrobiłem i ogarnąłem, jak shiftem przełączać rzeczy, co nie? Mój skin to taki o, taki jak ja wyglądam w realu, co nie? No, mam swoją łóżeczkę, a to wy chyba pamiętacie. I chcę zrobić taki inny dom. On będzie z tego drewna. I chcę go gdzieś tam zrobić. Więc na tym będziemy dzisiaj się skupywać. Nie skupywać, tylko jak skupiać. O, no. Więc to będzie nasza taka baza, na razie nie aż tak potrzebna. Ale tarczę sobie zrobię. Nie pamiętam, jak się tarczę robiło. Tak? No, tak. No i... O. No jest tarcza. Ja idę trochę drewna pozbierać. Tego, co potrzebuję. To będzie taki styl, który kiedyś robiłem. Ja taki styl robiłem kiedyś na moim Nintendo Switchu Lite. I ten dom mi się mega podobał, ale go straciłem, bo weszłem do Netheru i nie umiem w Netherze być. I nie polecam Texture Pack. Coś tam Vanilla Resource Packs. Proszę, słoneczko piękne. Jak widać. O. Ten, jak to? Jeszcze księżyc jest całkiem spoko, co nie? O, na przykład macie, on jest taki bardziej kółko. Takie kółko z tego księżyca, wiecie, o co chodzi. Dobra, my sobie te drewno zbierzemy. Tak myślę, że tak starczy. Mam nadzieję przynajmniej. Jeszcze zabijemy te świnki. Tu też. Chodź tu, chodź tu. Okej. Nie wiem, jak kryta zadałem, ale... Czy to jest wioska? Nie, tylko takie drewno. Tam też nic nie widzę. Tam mamy lawę. Tam może coś być, ale render distance mam zwalony. Nie wydaje mi się, że tam coś będzie.
No traf tego kurczaka. To też jest lawa. Dobra, idziemy do domu spać, bo zombiaki się już respią, a ja nie lubię mobów. Planuję też zrobić hardkorową serię. Pierwszy mój świat hardkorowy będzie. Nie chcę się z tobą bić, szkielecie. Tak samo z tymi debilami. Boże. Czy Enderman... Czy to jest norma? No i nie mogę spać. Świetnie. Dobra. Włożymy to tu. To tu. O, mogę spać, dobra, ale on się nie zabił. Nie zabije się? Tak jakby nie. Tylko musiałbym dach podwyższyć. Tutaj. Okej. Tutaj jedzenie się niech przepala. Jeszcze w sumie na podłogę mógłbym ten bruk użyć. Ten fajny, taki murowany. Dzisiaj pewnie mi się nie uda całego domu zrobić, bo jest on trochę spory. On jest taki, można powiedzieć, oddzielny od siebie. Oddzielny od siebie. Prawie ten creeper na mnie wybuchł. I raczej nie uda się dzisiaj wszystkiego. Też chciałem powiedzieć, że będę się starał nagrywać codziennie. Będę nagrywał wieczorem, tak jak teraz, około 19 teraz nagrywam. I taki mam zamiar. I będę wstawiał tak o 9 lub 10, co nie? Więc no, to wszystko ode mnie. Jeszcze bardzo bym chciał, jeżeli wasze odcinki mi się podobają, moje odcinki wam się podobają, to proszę, dajcie suba. Bardzo mi to pomoże. Chciałam, żeby to była moja praca, żebym był sławny i tak dalej, co nie? Ale my na razie zbieramy drewienko. Raczej to wytnę. Przynajmniej mam nadzieję. Ja wycinać nie umiem. Ja w ogóle nie edytuję. Czy to jest szkielet? Tak.
No nie, no i trafi mnie Bambik. Dajcie znać jeszcze, gdybyście chcieli widzieć, bo ja mam jeszcze taki świat, nazywa się Let's Play sezon pierwszy. Tam mam dzień 56, a tutaj mam dzień drugi. Dopiero? Ja tak mało w tą grę grałem? O Boże, czemu ja tak... Tam ogólnie mam kilka rzeczy zrobionych, więc na pewno jutro postaram się też z tego nagrać. No i tyle, no. Będziemy rąbać na razie drewno i postaramy się zbudować ten domek, co nie? 47 drewna. O. Dobra, jeszcze te zbierzemy i będziemy brać się za budowanie. Uff, mam nadzieję, że to mi wyjdzie, bo ja tak dawno takiego domu nie budowałem, że... Och. No, mam nadzieję, że to starczy. Nadzieja. Nadzieja to nadzieja. Wiesz o co chodzi. Tam gdzieś chcę zamieszkać. Pamiętam, na tej górce się trafiłem tak dosłownie. Więc dobrze by było, żebym miał... Ogólnie ile ja nagrywam? 10 minutek. O, siema, widać mnie. Nie szum. Java. Okej. Jesteśmy w Javie. Ile ja mam Dobra, teraz jest dobrze, tak 50 FPS-ów. Wiem, że to nie jest najlepiej, ale nie jesteśmy na nic. Nie jesteś. Grzesia. Ogólnie nick kanału też zmieniłem. Teraz będę się witał jako Blue Mask. Blue Mask, tak, Blue Mask. Kocham tą nazwę. Nie wiem czemu, ale mi się bardzo podoba, co nie? O cholera, nie no, głupia trawa, naprawdę. Beznadziejna. Tutaj też trawa jest krótsza, co jest mega fajne. Postaram się zrobić obramowanie tego domu na razie. Kurde, maska mi spada. Bo chcę, żeby to było takie schody i tutaj by było takie w niebie trochę moje łóżko. I to ładnie by wyglądało, bo kiedyś to robiłem. Tak jak mówiłem, co nie? Tylko tutaj mi się wydaje, że ten dom był trochę większy. Tak szczerze. Tutaj będzie tak podwójnie. Tutaj będą drzwi. Ten dom będzie taki zwykły dom, który bambiki by zrobili. Co nie?
Ale Godbridge. I ogólnie Speedbridge na ukos też się nauczyłem. Z czego jestem z siebie bardzo dumny. O cholera, spadłem. Ty, bo maska mi też spada. Będę musiał tako. No nie no. Ja cały czas spadam. No i nie. Lagi. Połączę te drewno z tym. I na razie jest git. Tylko to na razie tylko zamuruję. Tutaj drzewa zrobię. Teraz tylko muszę tak naprawdę swoje rzeczy wziąć i będziemy kończyć na dziś. Więc no. Jak chcecie, to też mogę rozpocząć jakąś serię 100 dni czy coś, ale to jak będę bardziej popularni. No, tak lepiej brzmi. Dobra. A, przepaliło się to? Dobra. Piecyki. Skrzynia. Łóżko mam? Tak mam. Dobra. I idziemy. Musimy wszystko przenieść do mojego nowiutkiego domu. Nie wiem, czy wybiję grę na tym let's playu, bo nie wiem, po prostu coś mi w tym świecie nie pasuje, co nie? Czy to jest księżyc, czy to słońce? A, to słońce, tylko dziwnie się na nie patrzyłem. Dobra. Postawię swoje rzeczy wszystkie. Jeszcze to zrobię, żeby było. Wiem, że to jest trochę nudne. 48 powinno starczyć. Pyk, pyk. O, cholera. A. A, myślałem, że ja laga mam. Węgielek oczywiście. Po jednym tym usmażę. Kilka rzeczy.
Wezmę. I przy okazji w sumie drzwi zrobię. Łopata by mi się przydała. Czy mogę zrobić z tego kamienia łopatę? Czy nie? Nie. To tak na szybko zrobię drewnianą. Bo nie chce mi się marnować surowców. Zresztą i tak już chyba nie mam stone, więc... Mogłem zrobić żelazną, ale walić. Dobra, zrobimy jeszcze podłogę i będziemy kończyć. Kopu, kopu, kop, kop. Kocham, to ładnie naprawdę wygląda. Te cegły mi się naprawdę podobają. To jest jeden z moich ulubionych bloków. Takich stone'owych. Są mega ładne, jak na początku. U, cholera, idealnie starczyło, kumacie? Dobra. A jeszcze drzwi wstawię i będziemy kończyć. Jeszcze łóżko muszę tutaj postawić. Bo ja skończyłem domu, co nie? Tutaj będę spał. O cholera, dachu nie skończyłem. Dach musi być. Pochodnie mam? Tak. Dzięki Bogu. Może nie starczyło mi idealnie, ale jest dobrze. Prześpimy się. No i co no? Będziemy kończyć, nie? Tylko muszę tak stanąć, żeby jeszcze... No. No, dobra. Będziemy kończyć. No i co? No i do chyba następnego, nie? Do jutra. Nara.